Premier Donald Tusk wygłosił exposé przed głosowaniem nad wotum zaufania, które jego rząd ostatecznie otrzymał. Stowarzyszenie Demagog wskazało jednak na szereg manipulacji w jego przemówieniu. Tusk przypisał sobie zasługi za programy takie jak 800+, mimo że zostały wprowadzone przez poprzedni rząd. Podawał również dane o inflacji, twierdząc, że spadła ona z 18,4% do 4,1% dzięki jego gabinetowi, chociaż trend spadkowy rozpoczął się jeszcze za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Premier ostro skrytykował tzw. aferę wizową, mówiąc o setkach tysięcy wiz wydanych w mechanizmie korupcyjnym, choć według dotychczasowych ustaleń skala tego procederu była znacznie mniejsza. Zarzucał również brutalne wywłaszczenia w związku z budową Centralnego Portu Komunikacyjnego, które w takiej formie nie miały miejsca. Czy te manipulacje podważą zaufanie do nowego rządu? Dajcie znać, co sądzicie.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.